Czy brak, krótko mówiąc, intymności może zniszczyć związek?
Absolutnie, absolutnie, że tak. Fajnie, że o tym mówisz, bo ja sobie od razu pomyślałam o takiej sytuacji, że jak rano mężczyzna zdenerwuje kobietę, no to już oko za oko, ząb za ząb tego samego dnia <laughs> będzie działało właśnie wieczorem, prawda? Bo my kobiety troszeczkę inaczej się nastrajamy na to zbliżenie ze swoim partnerem, na ten czas namiętności i my potrzebujemy troszeczkę więcej czasu. I teraz jeśli na przykład te oko za oko, ząb za ząb przez dłuższy czas trwa, to kobiety też wchodzą, wiesz, w taki stan troszeczkę frustracji, nerwów, stresu, a gdy wchodzimy w stan frustracji i stresu, no to wiemy, że i nasze ciało wchodzi w ten mechanizm taki stresowy walki lub ucieczki. No i tutaj jesteśmy już trochę, wiesz, przyspieszone bicie serca, poddenerwowanie, ten kortyzol, adrenalina, to nie są hormony, którymi my chcemy, wiesz, w którymi my chcemy wchodzić w zbliżenie z naszym partnerem, prawda?
Powiedz wprost, do czego może prowadzić? Do zerwania później tej relacji całkowicie.
Tak, tak, tak,
Słuchajcie, nie róbmy sobie na złość, po prostu dyskutujmy.
tak,
Kończy się to po prostu rozwodem.
tak.